Go nie ma, a gdy próbuje dodzwonić się do Beaty, jej telefon nie odpowiada i najpewniej jest wyłączony. Zdezorientowana Kasia dzwoni więc po swoją córkę Olę i razem ruszają piętro niżej, do teściów. Jednak znowu robi się bardzo dziwnie. Starsi państwo są agresywni i zaczynają ją wyzywać, nie przejmując się nawet tym, że towarzyszy im przecież wnuczka. Kasia i jej córka nabierają pewności, że coś tu jest nie tak i podejmują stanowczą decyzję. Wzywają policję. Niedługo później na miejscu zjawiają się mundurowi, którzy zaczynają od rozpytania domowników z parteru. Akurat do domu wraca też Jan, który był na rozprawie w sądzie w sprawie bójki z bratem, która miała miejsce około rok wcześniej. Jan zeznaje, że Beata rano szła odprowadzić dzieci na przystanek, ale nie kojarzy, żeby wracała. Zapytany, co tu właściwie robi, skoro tu nie mieszka, odpowiada, że